Dzień dobry. Wiecie co, ja chyba kurwa zrezygnuję z tych urbexów. Bo własne zdrowie kurna marnować i życie. Jeszcze. O Jezu. Dobra. Będę bardzo cicho, bo to jest bardzo przypałowo. Obok jest jakiś hotel. Jesteśmy w tej chwili. Nie, nie wchodzić grozi zawaleniem. Dobra. Dobra. Jesteśmy w środku. Ehm, także mogę was oficjalnie przywitać. Dzień dobry. Eee, jesteśmy... Ale ja nie zamierzam wchodzić do piwnicy. Jesteśmy... Nie wchodzić grozi zawaleniem. Jest w bardzo złym stanie ten... Eee, ten... A, miałem wam powiedzieć, co to jest. To jest willa pewnego pana. Eee, pana, który wymyślił, był właścicielem. Nie wiem, jak to powiedzieć. Eee, właściciel i producent, o. Wynalazca leku z krzyżykiem. Jeśli powiecie, bo nie wiem w jakim wieku będą to oglądali ludzie, jak zapytacie się starszych, to wam powiedzą.
Kto to był? To była jego willa. To była jego willa. On był wynalazcą, producentem. Boję się tu chodzić po tych, do, po tych, tych, bo wiecie co, bo to jest homo niepewne. Nie musiałem ćwiczyć sporty walki. A tam są jakieś domki. Później je zwiedzimy. Ja chcę jak najszybciej się stąd ewakuować. O, nie, tam nie będziemy szli. Zobaczcie, jak tu jest wszystko. Wszystko tu jest już zawalone. To już jest w bardzo złym stanie. Bardzo złym stanie. A tam jest główna ulica, żeby nie było. Tylko że nie wiem, czy, czy ja mam tam iść na górę. To był mój mentor, że tak powiem brzydko. Oj. O, widzicie? Ale fajny widok stąd. Ty, tu jeszcze prąd jest podłączony. Jak to się okaże, że to jest jakiś alarm, to ja się bardzo zdenerwuję. Dobra, zobaczymy na górę. Mam nadzieję, że mi nikt nie wylukał i nie, nie zawołał policji. Dobra. Jesteśmy na samej górze. Ale ja wolałbym się nie... I unia... No, pokażę wam tak szybko. A tam było wejście. A tam są jakieś te... Dobra. Wiecie co? Ja porobię chwilę zdjęcia. I będę schodził stąd i spotkamy się yy, na zewnątrz. Dobra. Wyszliśmy z budynku. To była mega szybka, że tak powiem, eksploracja. Tu są jakieś budyneczki obok jeszcze. To chciałem je wam pokazać. Ładnie to pachnie drewnem. Powiem wam szczerze. Bo jest cały budynek z drewna zrobiony.
To było pewnie jakaś... O, kominek jest, popatrzcie. A ktoś tu pewnie przychodzi, bo są świeczki jeszcze i są ciuchy. Więc tu pewnie jakaś bimbrownia jest. Dobra. Tak to wygląda. Całe z drewna jest. Z kominkiem, z kuchnią tutaj. Drzwi oczywiście wywalone. Tu jak się wychodzi, jest piękny budynek na wprost. Piękny on jest. Szkoda, że już jest w takim stanie, w jakim jest. Dobra. Dobra, jesteśmy w tym drugim budyneczku. Jest ładny bardzo, bo ma kominek. Tu jest jakaś sala, pewnie to jakaś jadalnia była albo coś. Tutaj była kuchnia pewnie. Nie chcę świecić, wiecie co? Wybaczcie mi, ale kręcę kiepską kamerą, a naprawdę nie chce mi się yy, wyciągać czegokolwiek. Tu pewnie była toaleta. Czy nie jestem pewny, czy tu była toaleta. Ale tu nic ciekawego nie ma. Mam nadzieję, że tam na górze nikomu nie zakłócę spokoju. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. To jest jakieś pomieszczenie następne. Jak ktoś tu jest, to jestem w pokojowych zamiarach. Tu jest jakieś pomieszczenie. O, widzicie? Gadam sam do siebie. No normalnie to już szajbenduzen jest. A tutaj jest koniec. Tu jest dach. Tam widać budynek w oddali. Się trochę boję tu wejść. Tu jest szafa jakaś. Nie wiem, czy widzicie, przepraszam was za jakość. Ale dobra.
No dobra. Także to na razie wsio. Dobra. Myślę, że to będzie idealne miejsce, żeby Wam podziękować za obejrzenie krótkiej eksploracji. Ale niestety wydygany byłem, jak nie powiem co. Mam nadzieję, że wyjdę stąd. Zapraszam Was na Facebooka. To prawda, ja nim nie zarządzam, tylko moja małżonka. No ale Facebook ma więcej polubień niż, niż YouTube. Nie wiedzieć czemu. Więc dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam Was do polubienia strony, do subskrypcji, subskrypcji. I przypominam, że setny subskrybent idzie z nami na Urbex. Więc dobra. Więc dziękuję Wam bardzo. To jest tak, jeszcze Wam sfilmuję tutaj z zewnątrz, jak to jest, bo z tej strony nie widzieliście tego. Tam jest ten, tu jest ten domek jeszcze. Dobra. Więc ja Wam bardzo dziękuję za wspólne zwiedzanie. Zapraszam do subskrypcji, do śledzenia Facebooka. O, a tam macie jeszcze, zanim odejdę, tam macie ten ładny, piękny domek. Więc trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.